Witam serdecznie w dzisiejszej recenzji. Dzisiaj recenzuję dla Was nożyk firmy Alpina Sport. Zacznijmy sobie od pochwy. Została ona wykonana z jakiegoś tworzywa sztucznego. Jest ono całkiem wytrzymałe. Znajduje się tutaj system mocowania do paska. Praktycznie jest to klips, dzięki któremu możemy również zamontować ten nożyk o krawędź kieszeni, do jakichś szekli od plecaka. Oraz znajduje się tutaj kółko, przez które możemy sobie przewlec jakiś sznurek i zawiesić ten nożyk na szyi lub w innym miejscu. Na dole pochwy znajduje się otwór, dzięki któremu woda, która mogłaby w jakiś sposób dostać się na głownię, spokojnie sobie tędy odpłynie, odparuje. Teraz przejdźmy sobie do sedna, czyli samego nożyka i zacznijmy od rękojeści. Rękojeść została wykonana z tworzyw sztucznych, które zostały uformowane metodą wtryskową. Tutaj niestety widać pozostałości po tych odlewach. W większości jest to pomarańczowy polipropylen, ale te czarne wstawki zostały wykonane z gumopodobnego tworzywa i faktycznie sprawiają, iż nożyk o wiele lepiej leży w dłoni, nie wyślizgnie nam się nawet gdy jest jakiś brudny czy mokry. Teraz przejdziemy sobie do głowni. Głownia została wykonana ze stali 420, przynajmniej tak podaje producent. Jej długość to 109 mm, a grubość to 3 mm. Profil głowni to drop point oraz posiada ona szlif wklęsły. Teraz uwaga, cytuję. Bardzo dużą zaletą noża jest mocny czubek, który pozwala na odważniejsze prace w drewnie i tym podobne. Moim zdaniem nie jest to mocny czubek, jest to czubek bardziej przeznaczony do delikatnych prac, ale producent mówi, że jest to mocny czubek, więc spokojnie w teście my sobie sprawdzimy i zobaczymy, jaka jest prawda. Wystarczy tych numerków. Przejdziemy sobie teraz do takiej bardziej praktycznej części tej recenzji. W ręce nożyk wygląda tak. Tutaj idealnie palce wpasowują się w ten wycięcia. I w pochwie trzyma się za pomocą, tutaj jest taki zatrzask, wszystko jest bardzo solidnie zamocowane, raczej przez przypadek to nam nie wyleci. Nawet celowe jakieś próby wyrzucenia tego noża z tego... Celowo ciężko było wyrzucić ten nóż z tej pochwy, tutaj jak widzieliście dopiero dość silny zamach pomógł, ale przez przypadek wydaje mi się, że ten nożyk raczej nikomu nie wyleci. Jakie wady są tego nożyka? Tu znalazłem tylko jedną. Te plastiki są tutaj odlane w niektórych miejscach dość tak niechlujnie i są po prostu takie zadziory, ale ogólnie nie ma się do czego przyczepić. Za tą cenę to jest to nożyk oczywiście porównywalny do noży firmy Mora oraz Hultafors. Jeżeli komuś już się znudziły tamte, bo są one dość spopularyzowane, to można powiedzieć, że to jest taka alternatywa. Znajduje się tutaj taki sam system mocowania do paska jak w tamtych nożach. To się odgina, może jest zbyt sprężyste i troszeczkę to tak Za lekko chodzi, ale nie zdarzyło mi się jeszcze, żeby on wyleciał gdzieś z paska. Teraz może sobie przejdziemy do testu, w którym zobaczycie, jak ten nożyk się spisuje. Zapraszam. Zacznijmy sobie od cięcia zwykłego pomidora. Teraz czas na jabłko. I jeszcze zobaczymy, jak nożyk radzi sobie z chlebem. Teraz przyszła pora, aby zobaczyć, czy faktycznie ten czubek jest taki wytrzymały, jak mówi producent. I czubek pękł, tak sądziłem, nie jest to czubek do jakichś cięższych prac. Rąbanie jakichś wielkich gałęzi tym nożykiem to nie jest zbyt dobry pomysł, jego masa i wielkość niezbyt się do tego nadają, ale jeżeli chcielibyśmy porąbać jakieś mniejsze kijki, to akurat z tym nie ma żadnego problemu. Sądzę, że ten nożyk bez problemu można napisać na listę noży, które są polecane na początek. Jest on tak samo dobry jak noże firmy Hultafors lub Mora, już kilkakrotnie to mówiłem. Ja dziękuję za uwagę, zapraszam Was na mojego Facebooka, Instagrama, lajkujcie, komentujcie. Ja dziękuję sklepowi hOBBY4MAN za podesłanie mi tego nożyka do testów. Zapraszam Was także na ich fanpage, na stronę sklepu. Cześć, no i do zobaczenia.